Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład z serii Co on, ona myśli, czuje i planuje. Zobaczmy, z kim dzisiaj rozkład zarezonuje. Czy znajdziesz dla siebie podpowiedź, co on, co ona myśli, co czuje i co planuje na Twój temat, Waszej relacji. Oczywiście czytanie jest ogólne, kochani, nie musi rezonować z każdym. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to piszcie do mnie na maila. Robię dla Was prywatne rozkłady kart na Wasze pytania i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. Zapraszam też do subskrypcji, bo to pozwala rozwijać kanał i robić dla Was właśnie te kolektywne rozkłady. Także kochani, jeżeli tu zaglądacie, proszę subskrybujcie, lajkujcie, czytam też wszystkie Wasze komentarze. Jestem Wam wdzięczna za wszelkie wsparcie. A dzisiaj co on, co ona myśli, czuje i co planuje. Zobaczmy. Co myśli, co czuje, co planuje. Mhm. Co myśli? Arcykapłan, Słońce, Lew. Same wielkie arkana. Co za siła. Dobrze, zobaczmy, co dalej. Dziewiątka buław odwrócona, ale paź mieczy jest w pozycji prostej i szóstka denarów. Ok. Dobrze, może troszkę podniosę tutaj. O. Mhm. Co planuje? Mamy króla buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec i piątka buław na koniec. Ok. Arcykapłan może pokazywać relację taką mm, zalegalizowaną, tak? Arcykapłan jest często kartą małżeństwa, partnerstwa albo relacji długoterminowej. Ogólnie mm, arcykapłan jest też kartą poszukiwania, mm, kartą rozwoju i poszukiwania najlepszej wersji rzeczywistości dla siebie, dla drugiej osoby w relacji, yy, wspólne obieranie celu yy, i planowanie przyszłości.
Jest tutaj taka energia planowania długoterminowego. Ta osoba bardzo, arcykapłan pokazuje, że ta osoba bardzo y, poważnie podchodzi do waszej relacji. I mamy też kartę Słońca, czyli ochotę na to, żeby spełnić jakieś marzenia, jakieś marzenie. Tutaj mamy też dziecko, które y, może być właśnie y, tym celem do spełnienia, marzeniem do zrealizowania. I energia y, z jednej strony sytuacji wymagającej, a z drugiej strony właśnie potrzeba znalezienia tego spokoju w swoim życiu i takiego ukojenia. I y, siła pokazuje też właśnie y, taką olbrzymią więź emocjonalną, y, o której ta osoba myśli, której, której pragnie. Pod kartą mocy, siły jest też karta szóstki denarów, czyli ten fundament każdej relacji. Taka równowaga w dawaniu i braniu, tak? Ta osoba jest gotowa od siebie dać bardzo dużo, całą swoją siłę jest w stanie zaangażować w to, żeby udało się Wam w tej relacji osiągnąć wszystko to, co najlepsze, bo Słońce jest kartą przyciągania do swojego życia właśnie wszystkiego, co najlepsze i kartą spełniania marzeń. No i właśnie ta szóstka pentakli pokazuje, że ta osoba w, w głębi serca wierzy, że ty też masz w sobie tą gotowość na budowanie relacji i na tą wzajemność, tak? Bo to jest karta wzajemności i gotowości na to, na, żeby też dać z siebie wszystko. W szóstce denarów mamy takie przesłanie, to co dajesz, to dostajesz, tak? Ile z siebie dajesz, tyle do ciebie wraca. Albo właśnie ile, na ile się zaangażujesz, na tyle chciałbyś, żeby ta druga osoba właśnie miała taką samą otwartość na angażowanie się w tą relację. Szóstka denarów jest kartą, takim fundamentem każdej relacji. Czy to chodzi o przyjaźń, czy to chodzi o partnerstwo, o miłość, tak? No jest to karta właśnie partnerstwa i takiej równowagi w dawaniu i braniu i tych oczekiwań wobec drugiej osoby. Tutaj w tej energii wzajemności nic nie stoi w miejscu, ta energia cały czas musi płynąć, tak? Właśnie to jest cały czas ta, ta interakcja dwóch osób. Ktoś coś daje, ktoś coś bierze, ktoś na coś liczy, ale też wie, że musi z siebie dużo dać, żeby zrobić radość tej drugiej osobie. Ta radość drugiej osoby wpływa na to, że sami czujemy się szczęśliwi, tak? Bo ta karta Słońca to też jest karta szczęścia, ale właśnie chodzi tutaj też o ten ogień, który musi być w relacji. Tutaj mamy dwie karty ognia, zarówno siła, jak i słońce to jest ten ogień, który jest taką siłą napędową tej relacji, przynajmniej ta osoba w ten sposób o tym myśli. Jest W sile tak jakaś wymagająca sytuacja, sytuacja, która wymaga jakiejś decyzji, czegoś, co trzeba tutaj rozwikłać, rozstrzygnąć, ale w energii cierpliwości, łagodności, zaopiekowania. Nie chodzi tutaj o to, żeby o coś zawalczyć, a bardziej o to, żeby coś ukoić, jakieś uciszyć może, jakieś, jakieś zapanować nad, nad emocjami, dobrze, je, dobrze ukierunkować energię w stronę właśnie działania takiego w planowaniu w energii pozytywnego myślenia, takiego patrzenia w przyszłość właśnie. I z jednej strony energia wdzięczności tutaj jest w tym słońcu, że, że macie siebie i, i jest ten ogień i czujecie to ciepło swoje. I, i tutaj mamy tą kartę y, siły, która jest kartą lwa. Karta y, arcykapłana jest kartą byka. Może coś Wam tutaj powie. A między Wami jest to słońce i jest jakieś dzieciątko. Może tutaj jest po prostu piękna relacja długoterminowa pokazana i ta osoba myśli na temat właśnie, na Wasz temat właśnie w takim kontekście. Albo chcecie to zbudować, albo już to macie i trzeba teraz się tym zaopiekować, tak? I szóstka denarów pokazuje tutaj właśnie tą gotowość na to, żeby dawać z siebie wszystko i dbać o ten fundament, o tą bazę, żeby ta wasza relacja mogła się rozwijać. W samym centrum serca jest paź mieczy, czyli gotowość na to, żeby o coś zawalczyć, ale tutaj chodzi właśnie o szczerość, o szczere rozmowy, o wyjaśnienia, o otwarcie się na, na oczekiwania drugiej osoby w relacji. Chodzi tutaj o to, żeby nie tylko mówić, tak, bo <clears throat> komunikować swoje potrzeby, ale też usłyszeć to, co druga osoba ma do przekazania i wziąć to pod uwagę, bo w paziu mieczy jest trochę wyzwania. Jest jakiś problem, ale ten problem y, trzeba y, tak jakby y, zaopiekować się, tak, y, tą sytuacją trudną. Problem y, jest po to, żeby go roz, rozwiązać. I problem może być też jakąś inspiracją do tego, żeby coś zmienić, a więc nastąpi rozwój, dzięki temu nastąpi jakiś rozwój, progres w waszej relacji, tak? Coś, coś utknęło tutaj w każdym razie w pół drogi. O tym mówi dziewiątka buław. To jest takie utknięcie i co dalej? To jest zatrzymanie się, obserwacja całej sytuacji. Jeżeli ta dziewiątka buław byłaby w pozycji prostej, to ona mówiłaby, że jest to takie czekanie na odpowiedni moment, żeby zrobić krok w stronę rozwiązania. I dziesiątka zakańcza jakiś cykl, zostawiamy za sobą jakąś sytuację, którą udaje nam się rozwiązać, wyciągamy wnioski, może wybaczamy sobie jakieś błędy i idziemy dalej, tak? Natomiast ona się odwróciła. Tak jakby karta mówiła, że jest poczucie w sercu u tej osoby, że tak jakby utknęliście w pół drogi, zatrzymaliście się i co dalej? Tak jakby jakieś nastąpiło, nie wiem, czy znudzenie, czy właśnie bardziej takie niezadowolenie z, z tego, że za, za, tak jakby zatrzymaliście się w pół drogi i potrzeba, w arcykapłanie jest pokazana potrzeba znalezienia właśnie najlepszej wersji rozwiązania, bo arcykapłan to jest energia rozwoju. To wyzwanie, które jest przed Wami, będzie stanowiło motywację do tego, żeby ta Wasza relacja poszła do przodu i żeby udało Wam się z jednej strony wybrnąć z sytuacji trudnej, a z drugiej strony mm, znaleźć nowe możliwości, które tak jakby poszerzą Wasze horyzonty i być może pojawią się nowe jakieś pomysły w energii słońca i gotowości na to, żeby budować tą Waszą wspólną drogę, optymistycznie patrząc w przyszłość, tak? Bo macie to słońce tutaj, ono Wam towarzyszy cały czas. I mamy króla buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. On tutaj jest z tą swoją buławą nowych możliwości, yy, czujny i zwarty i gotowy. I on tutaj yy, ma w planach zadziałać w energii, czy ona, bo zależy o kogo tutaj pytasz. Yy, ma zamiar działać w energii króla buław, czyli na pewno się tutaj nie podda. To wyzwanie to jest moment, kiedy trzeba wziąć pod uwagę nowe możliwości i w energii ognia zadziałać. Może trzeba zaryzykować, może trzeba y, y, zadziałać bardzo szybko, y, bo to jest ogień. I ta osoba ma olbrzymią wiarę, że wszystko będzie dobrze. Tutaj jest dużo energii takiej zawziętości i gotowości, żeby być skutecznym w swoim działaniu. Król buław zdobywa cele za wszelką cenę. On potrafi dobrze wszystko zorganizować, nie boi się ryzyka, nigdy się nie poddaje i nie ma tutaj yy, złomianego zapału. Wręcz przeciwnie, jest gotowość, żeby być skutecznym i yy, zawziętym i szybko ruszyć do przodu.
i rozwiązać sytua- rozwiązać problem, tak? Mamy asa mieczy, czyli jest tutaj gotowość, żeby stanąć w prawdzie i tym mieczem prawdy, taki, który tutaj trzyma paź, bo pazie to jest planowanie, więc w sercu jest plan, a w planach jest działanie w energii asa mieczy, czyli gotowość, żeby właśnie odciąć tą, to, co niekorzystne, a zrobić miejsce na nowe możliwości. Tutaj trzeba sprawę postawić jasno. Czasami ten as mieczy odwrócił się, więc tutaj może być jakieś brutalne uświadomienie sobie jakichś faktów. Coś tutaj jest naprawdę niekorzystnego. Dlatego jest takie zatrzymanie w pół drogi. I przyszedł czas na wyjaśnienia. I tutaj potrzeba takiego twórczego, odważnego myślenia, jakie właśnie reprezentuje karta Króla Buław. Tutaj jest, w tym mieczu jest klucz do rozwiązania problemu. Na razie jest on odwrócony, czyli jest jakiś, przed Wami jakiś proces, który ma pozwolić y, dopiero znaleźć to, y, odnaleźć tą rozwi- to rozwiązanie. To jest tutaj y, jakiś pomysł, który trzeba w, dopiero wdrożyć w, w życie. Asy to są początki, a as mieczy jest takim wyzwaniem, które niesie los. I jest przed Wami właśnie ta wymagająca sytuacja. I to jest pokazane w karcie yy, siły. Siła to jest karta, która to jest ogień, który jest też w tej buławie nowych możliwości. Yy, siła jest yy, kartą, która mówi: nie poddawaj się smutkowi, bo to, co złe, mija, yy, ale trzeba stawić temu czoła, żeby jakoś z tego wybrnąć. I w sile jest właśnie pokonywanie tych trudności. Potrzeba odnalezienia równowagi, która jest pokazana w szóstce denarów. Jakaś sytuacja trudna spowodowała zachwianie w waszej relacji, tak? Poczuliście nagle, że tak jakby te fundamenty zadrżały i trzeba mm, jakoś to przetrwać. A karta siły mówi, że jesteście w stanie przetrwać nawet najczarniejszą godzinę, bo macie olbrzymią więź emocjonalną zbudowaną i macie tą energię ym, przyciągania i, i tej zależności od siebie nawzajem i gotowości, żeby właśnie y, wspólnie działać w, w aspekcie tej wymagającej sytuacji. Wspólnie pokonywać tą trudność.
I dzięki temu, dzięki działaniu na pełną parę, ale też w parze, tak, ze sobą nawzajem, yy, zmierzyć się z tym wyzwaniem, które jest tutaj pokazane. I piątka buław, karta, par, karta właśnie ym, pokonywania z jednej strony lęków, trudności, swoich może słabości. I mamy tutaj ogólną energię rozkładu dwójkę buław, czyli właśnie ten moment na podjęcie ważnej decyzji, której nie możecie podjąć, bo utknęliście w pół drogi. A tutaj jest potrzeba właśnie zrobienia tego kroku do przodu, który właśnie pozwoli Wam wyjść z tego pata. I tutaj jest to, co jest teraz, a tu jest to, co jest przed Wami. I ten król buław trzyma tą buławę nowych możliwości i jest gotowy do tego, żeby ruszyć do przodu i zawalczyć o ten nowy początek, bo on na razie jest tak jakby zachwiany, tak? Mogło, może się tutaj nawet skończyć to, yy, karty mogłyby mówić nawet, że mogłoby się to skończyć rozstaniem, gdybyście nie zrobili tego kroku do przodu. Czyli walczycie może nawet o swoje być albo nie być tutaj, mimo tak pięknych kart, yy, które pokazują, że macie bardzo dużo do stracenia, tak? I ten moment utknięcia w martwym punkcie i potrzeba podjęcia tej decyzji. A pod spodem mamy asa denarów, czyli właśnie tą możliwość do wykorzystania. Jakaś propozycja, ale to też jest... Y, y, asy to są portale od wszechświata i tutaj y, kar, y, wszechświat Was y, tak jakby wzmacnia dodatkowo energią materii. To as denarów jest kartą, ja mówię na tą kartę karta szczęściarza, bo to jest taki dar, jakaś możliwość, która się pojawia znienacka, gdzieś z boku. Nawet czasami nie liczymy, że coś takiego jest do wykorzystania, taka eureka, aha, tak to działa, więc możemy tak w ten sposób postąpić. I właśnie taki wybór, taka decyzja będzie możliwością, żeby dać sobie szansę na, na start w coś nowego. I troszkę ten denar jest tak jak to słońce tutaj w ty, akurat w tej talii pokazane, tak? Że to jest właśnie ta droga do, do tego waszego szczęścia i możliwość do wykorzystania. No i jeszcze siódemka denarów, czyli właśnie ta karta sprawdzam i to jest ten denar, który jest wam potrzebny do tego, żeby relacja ruszyła do przodu, żeby się mogła dalej rozwijać. Bo siódemka denarów pokazuje właśnie tą waszą relację. To jest to wszystko, co już macie za sobą, te wszystkie możliwości, które wykorzystaliście i które spowodowały, że ta wasza relacja tak pięknie tutaj y, urosła y, i obrodziła złotymi monetami. I ona potrzebuje teraz y, nowej możliwości, tak? Ta ósemka denarów, bo do, jeżeli dołożycie ten denar do siódemki denarów, y, pojawia się ósemka denarów, czyli właśnie karta rozwoju relacji.
Wychodzenie z takiej, z tej apatii, z tego utknięcia w martwym punkcie i zastanawiania się, co dalej. Nie wiem, czego chcę, nie wiem, co tu się wydarzyło, tak? Patrzę i, i w sumie to mam jakieś nie do końca jasność sytuacji, tak? Bo ten księżyc tutaj jest właśnie, czyli jakieś tajemnice, jakieś sprawy niewyjaśnione do końca spowodowały, że utknęliście w tym martwym punkcie. A tutaj jest wasza karta prawdy i potrzeby jasności sytuacji, ale to też jest otwartość na siebie nawzajem, tak? I szczerość wobec siebie nawzajem. I ta karta tak jakby jest między wami. Tutaj mamy kartę byka, tutaj mamy lwa. Może to być akurat energia takiej relacji, ale oczywiście niekoniecznie, jeżeli chodzi o te znaki zodiaku, ale chodzi tutaj o to, żeby znaleźć ten moment właśnie odzyskania równowagi w waszej relacji, czyli dołożyć tą nową możliwość, żeby ta relacja znowu ruszyła w odpowiednią stronę. I to jest zastanawianie się właśnie nad tą decyzją tutaj. Ta decyzja może zmienić wszystko. Może spowodować, że ta roślina, ta wasza relacja będzie się rozwijać, ale możecie ją gdzieś przesadzić, tak. Może to jest karta przeprowadzki, karta zmiany otoczenia, karta wyjazdu. No, różne możliwości, w zależności co z wami rezonuje, są w tej buławie nowych możliwości. Ale jakiś plan tutaj widzę się pojawił pod, w tych energiach ogólnych. Paź buław jest energią planowania. Jak wykorzystać tą buławę nowych możliwości. Jeżeli jest plan i jeżeli jest energia króla buław, to naprawdę tutaj nic waszej relacji nie zagraża. Tutaj będzie zwycięstwo. Szóstka buław pokazuje, że idzie czas świętowania w rodzinie i takiego sukcesu, który osiągniecie dzięki oczywiście działaniu i realizowaniu tego planu w energii ognia, wykorzystaniu tej możliwości, którą tutaj Wszechświat Wam podsyła po to, żeby ta Wasza relacja mogła się dalej rozwijać. Potrzeba jest podjęcia właśnie tej decyzji. I to jest ten moment teraz pokazany, że właśnie w takim momencie Wasza relacja w tej chwili się znajduje. To jest moment utknięcia na rozdrożu i zastanawiania się, co dalej. Dlatego ta dziewiątka buław w sercu się odwróciła, tak? Bo to jest takie utknięcie w pół drogi i no właśnie moment na podjęcie ważnej decyzji. Ale piękne karty w myślach tutaj u tej osoby są. Ona ma bardzo szczere intencje i zrobi chyba wszystko, żeby po prostu zawalczyć o, o, o tą równowagę w waszym związku. I wykaże się i cierpliwością, i dyplomacją, i jest w stanie dobrze pokierować całą sytuacją, żeby zrealizować ten plan, tak, w energii ognia.
Mamy tutaj ten ogień, tak? Tą walkę o, o to, co, na czym Wam zależy. Bo piątka buław właśnie pokazuje ten moment takiego, yy, tej konfrontacji z tym, co już nie służy, po to, żeby zawalczyć o coś, na czym Wam zależy. O to słońce, które, żeby jak najdłużej i najpiękniej świeciło w Waszej relacji i żeby było tak jakby no, symbolem tej Waszej relacji, bo ono jest praktycznie tutaj, ta energia słońca jest w całym tym rozkładzie, bo ono jest tak jak powinno być, na samej górze i patrzy tutaj na cały rozkład, tak. I Wy tutaj w tych energiach gotowości na to, żeby zrobić dużo, żeby relacja się rozwijała, tak, bo arcykapłan jest kartą rozwoju, też kartą poszukiwania najlepszej wersji rzeczywistości, jest kartą legalizowania związków. Może też tutaj o to chodzić. Może tym wymagającym, wymagającą sytuacją, z którą się mierzycie, jest walka na przykład o, o potomka w waszym życiu, tak? I, i, i zrobicie wszystko, żeby tutaj ym, to wam się udało, bo potrzebujecie tego, żeby czuć, że ta równowaga w waszej relacji jest na dobrym poziomie, tak? Może właśnie to jest... Ym, brak dziecka może być na przykład y, za, y, powodować zaburzenie, tak, tej równowagi, że ktoś bardzo, y, bardzo y, chce tego i y, brak dziecka może powodować, że nie czuje się spełniony, tak, w relacji i, i zrobi wszystko w energii siły, żeby, żeby udało się spełnić to marzenie. To tutaj, tutaj te energie też mogą tak w tą stronę, dlatego właśnie to utknięcie w pół drogi, tak, i takie właśnie poczucie może, że no nie do końca mamy wpływ na, na, na to, co chcemy, tak? Czasami bardzo chcemy, a jednak jakaś siła wyższa powoduje, że no nie możemy dostać tego, czego pragniemy, tak? Ale jest tutaj gotowość na to, żeby zrobić wszystko, żeby zawalczyć, tak? I, i zrobić ten krok do przodu, wyjść z tej energii utknięcia w martwym punkcie, a no właśnie, doprowadzić do momentu tego sukcesu świętowanego w rodzinie. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was, kochani, też na inne filmiki, bo oczywiście jest ich mnóstwo na różne tematy. Losujcie sobie, one są ogólne, bezterminowe. Szukajcie tych, które rezonują z Wami. Zapraszam też na czytania prywatne. Dzisiaj wysyłam Wam, kochani, mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.